Szósta edycja biegu z przeszkodami Runway Polski Uciekinier w zupełnie nowej formule Runaway City i trzy kategorie: Elite, Open i For Fun.
Mnóstwo nowości, których nie spotkacie na żadnym innym biegu w Polsce.
Mnóstwo przeszkód, odcinków biegowych i siłowych, a wszystko to w samym centrum miasta.
Formuła for fun, czyli sami decydujecie, które przeszkody pokonujecie, bez żadnych kar. Czyż nie jest to proste?
Mobilizujcie znajomych, rodziny, koleżanki i kolegów.
Gostyń, sobota, trzydziestego pierwszego sierpnia. Bądźcie z nami.
Runway, ten bieg jest właśnie dla Ciebie.